Siema, tu Squry znany jako Andrzej. Dzisiaj pokażę wam grę Seven Deadly Sins, która jest lepsza od tego chujowego Dokkana. No i tu mamy siniaka, kurwa spieczonego, co daje pieniądze. Zobaczcie, w czym jest lepsze to od Dokkana. Kurwa, klikam sobie gramofon, nie? Spalam sobie. Kurwa, tu mam tego. Y... O! I zmieniona muzyczka. W Dokkanie nie ma kurwa takich tipów. Zmieniamy. Kurwa, laga chyba ma ten gramofon. Dobra, chuj z tym. No, chodzimy sobie takim ziomeczkiem po swojej tawernie. To jest początek. I tu sobie robimy jakieś tam, czyścimy stoły, kurwa. No takim sprzątaczem jesteśmy na, na pełen etat, nie? No, gotujemy, kurwa. Tylko Meliodasem jesteśmy, on chujowo gotuje. Zawsze zlecamy temu ziomeczkowi, bo on lepiej gotuje i więcej.
いいこと思いついた。
Meliodas z dwóch składników, to sobie pierdolniemy coś. Bo wtedy, kurwa, jakąś atencję z nim zdobywamy, czy chuj wie co. O, sto dostałem. Później za to tam diamencika się dostaje, czy coś, jak tam czterdzieści koła mamy. Tutaj flachę stawiamy, kurwa, jak przystało. Piweczko znaczy się. No zajebista gierka. No i to koniec, żegnam. Nie, żartuję. Yy, yy, pokażę wam samony, jakie są zajebiste. jedenaście wyciągamy, kurwa, postaci za trzydzieści.
リベンジキャやはり俺には理 解でき難しいな。
Zajebiście, no w Dokkanie tylko dziesięć, nie? No Dokkan się. I zobaczymy sobie rejty. <laughs> trzy procent na S S R-kę. No w tym no to kurwa Dokkan jednak no troszkę lepszy <laughs> jest z gwarantowaną ostatnią.
リベンジカウンター。
Tu też trzy jest. No tu jest S S R ticket, no to wiadomo S S R-ka wpadnie zawsze. I tu jakieś tam gówniane i tu na S S R jest jeden jebany procent, kurde. Postacie zdobywamy z summonów, zrobimy sobie, no weźmiemy Meliodasa. Tu w Affinity zdobywamy jakieś, to później można skina dostać, te skiny mają jakieś tam bonusy swoje. No tak tam pierdolę, tutaj flaszkę można dać i on sobie wypije, nie? I mamy te Affinity podbite. Yy, kurwa. No. Awakeny, to tu jakieś kulki zdobywamy i dostajemy staty lepsze. Spoko sprawa. Tu skille pokazane, jakie są. Wyskakują takie karty i tak dalej. I jak się połączą dwie, no to ma lepszy trzysta sześćdziesiąt procent, tak dwieście czterdzieści na pierwszym.
Tu jest pasywka i jak jesteśmy na czwartym slocie, to na niektórych tych działa sojuszników, zależy od postaci. No tu siedemdziesiąty level można wbić. Niestety kurwa nie mam pedantów jebanych. W Dokanie zbieram pierdolone medale. Każdy osobno, a tutaj y, pendanty, ale słabo wylatują i, i jest deficyt w ogóle w tej grze. Niestety. No ale E Q można zawsze jakieś zrobić. Tam dodajemy, przeważnie wszyscy prawie mają def atak. Tam support ma def H P. Jericho tam ma chyba szansa krytyczna, czy, czy, czy nie, a, atak chyba krytyczny. I, i atak zwykły, coś takiego. Bo jest spoko pod to. No, tu przebieramy właśnie go, jak mamy więcej. I tu są różne inne staty. Takie tam pierdoły. No ale spoko sprawa, nie? W Dokanie to, to chuj, masz postać i elo, nie? Wbijesz super atak i do widzenia. To też super ataki się wbija, ale nie każdemu, bo niektórym się nie opłaca. Co, tu jakieś item storage? Co tu jest? A, tu mamy takie, co, co, coś można użyć. Tu E Q różne. Yy, tu przedmioty różne do Awakena plus yy, kuferki, ze których jest gold, się opierdala. Tu są yy, książki z re-, tu też jest kurwa to książki z reguły i tak dalej. Tu trzymamy takie tam pierdoły. Co jeszcze opowiedzieć na pierwszy raz? To z lewej to na razie nie, jebać to. Questy, no questy zajebiste są, nie? Tu dzienne są. Tu są jakieś zablokowane, kurwa. No ale raz, dwa diamenciki można z dziennych dostać, coś tam. Tu achievementy jakieś można dostać. I tak dalej. Yy, tu są różne P V P, bossy, jakieś kurwa dungeony, inne pierdolstwa. P V P jest zajebiste, choć mi się nie chce grać, wbiłem platynę i, i, i stoję w miejscu, bo nie ma czasu. Niektórzy mają kurwa kwarantanny, siedzą kurwa dwadzieścia godzin w domu, grają w to, a ja muszę tam trzy, dwie i elo. Kurwa nie tu, do chuja. I idziemy do ziomeczka i to jest zajebiste, bo co tydzień dostajemy nagrody, zależnie które miejsce mamy. Ja jestem w platynie, to dostaję trzydzieści cztery diaksy, dwadzieścia kuferków co tydzień, więc no trzydzieści cztery diaksy, czyli w jednym miesiącu na cztery multi zbieramy, nie? Czyli jest to średnio, średnio, no bo z jednej strony... Kurwa, co tu się dzieje? Jebany pilot. Y, na Xboxie, kurwa ten. Ja pierdolę, jaki Xbox.
Mm, co ja gadam, na, na, na tym, na multi jak robimy, to, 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 to pięć procent mam na S S R-kę, no to ja jak robiłem dzisiaj summony, to pięć pustych multi, ostatnie gwarantowane, to dostałem i gwarantowaną postać nową, Galanda i, i, i Goftera w jednym multi. No tam poszczęściło się w chuj. Czyli co? Czyli nawet te, te, te sto dwadzieścia tam diaksów, co bym miał, to lipa. Większość ludzi już ma mastera. Czempiona to mało. No ale to na przykład czterdzieści już mają, nie? To razy cztery, sto sześćdziesiąt, no to już mają na pięć multi. No zajebista gra ogółem. Tu jedzenie jakieś wpierdalamy, co polepsza różne rzeczy. No zajebista gra, polecam. Jebać Dokana w pizdę. Nie polecam już Dokana. Chujowy jest Dokkan do tej gry. No i się jakieś bossy można robić z, z botem, kolegi na przykład botem. Jak jestem, o gildzie są, ja jestem w gildii Polish Sins. I na przykład z gildii można bota wziąć, jak się tam pierwszego bossa robi. Na normal czy, czy hard. Na extreme no to lepiej już sobie wziąć jak-, jakiegoś ziomeczka, bo tam się zamraża i tak dalej. Te... A chuj, kończę, bo nie chcę mi się już dalej pierdolić. Idę sobie pierdolnąć kawę, może kiedyś nagram kolejny filmik. Do widzenia.